Cześć. Zastanawiałeś się kiedyś, jak to jest, że kiedy przychodzi jesień albo zima, to zaczynasz się gorzej czuć albo nie masz ochoty na bardzo wiele rzeczy, a kiedy jest lato, słońce, to tryskasz energią, jesteś nabuzowany testosteronem i w ogóle to masz ochotę na życie i w ogóle cały świat jest twój. Prawdopodobnie tak. Bo widzisz, to nie jest tylko twoje i wyłącznie domniemanie, to jest fakt. Chodzi o to, że na przykład w Kalifornii ludzie z diagnozą depresji to jest około 1%. Na Alasce 9%, a w Norwegii od 12 do 13%. I istnieje coś takiego jak afektywne zaburzenie chorobowe, nazwijmy to w ten sposób. Chodzi o to, że istnieje coś takiego jak rytm dobowy. I w 2017 roku naukowcy otrzymali Nagrodę Nobla za właśnie odkrycie tego rytmu dobowego. Badania przeprowadzili na muszkach owocówkach, jednym z najprostszych organizmów. Często się do nich odwoływaliśmy, jeżeli chodzi o inwestycje rodzicielskie, etc. Bo no właściwie genetyczny kod między człowiekiem a zwierzęciem jest bardzo podobny, więc możemy się odnosić praktycznie do wszystkiego w ten sposób. I ten rytm dobowy, czym on tak właściwie jest? No, przypomnij sobie, jak wyglądały czasy przed odkryciem elektryczności. Kiedy zachodziło słońce, kończyły się prace, ludzie szli do izby, tam jedli, spali. Kiedy wstawało słońce, wstawali rano, nie było budzików. I tak to u zwierząt jest właściwie cały czas, nic się w tym momencie nie zmieniło. Człowiek wraz z odkryciem elektryczności, wydłużeniem czasu pracy, zaczął manipulować tym rytmem dobowym. Co ten rytm dobowy w tym momencie zmieni, jeżeli go zaburzamy? Ano przede wszystkim pracę naszego mózgu, bo w szyszynce wytwarza się coś takiego jak melatonina i ona reguluje, kiedy chcemy iść spać, a kiedy nie, kiedy jesteśmy zmęczeni. Jeżeli kiedyś używałeś melatoniny do zaśnięcia właśnie, to doskonale zdajesz sobie sprawę, że po przyjęciu tego suplementu, właściwie to hormonu też, po przyjęciu tego suplementu 30 minut i już właściwie śpisz. I tak to wyglądało kiedyś, kiedy słońce zachodziło. Sztuczne światło nie jest w stanie zapewnić nam takiego natężenia słonecznego, jakie daje słońce przede wszystkim, takich rodzajów fal i promieni. To jest sztuczne i to nie działa dla nas w żaden sposób. Możemy oczywiście kupować jakieś lampy do naświetlania się, które są bardzo zbliżone pod względem układu do słońca, jeżeli chodzi o wytwarzanie promieni i fal, ale nam nie zastąpi to niestety słońca. Kiedy zaburzasz swój sen, kiedy nie śpisz tyle, ile trzeba, to wpływa bezpośrednio na twoją pamięć, na zdolność do przetwarzania informacji, na pamięć krótkotrwałą i najzwyczajniej na to, że prędzej czy później zapomnisz, że dziecko miało urodziny, jest jakaś rocznica ślubu albo coś ważnego.
Jeżeli bardzo często albo całe życie pracujesz na zmianę albo na nocki, to prawdopodobnie już to zauważyłeś. Czy jesteśmy w stanie sobie jakoś pomóc? Człowiek jest strukturą białkowo-tłuszczową. Do funkcjonowania codziennego potrzebujemy glukozy, którą pobieramy z węglowodanów. Mózg potrzebuje około 40 gramów do funkcjonowania codziennego. Aczkolwiek wspólnym mianownikiem między słońcem, człowiekiem a jego dobrym samopoczuciem jest witamina D. Witamina D, jak wspomniałem, jeżeli chodzi o kwestię cholesterolu, właśnie z niego powstaje na wskutek przemian przy udziale światła słonecznego, którego aktualnie nie mamy. I co robi ta witamina D? Witamina D będzie miała bardzo duży wpływ na układ kostny i jeżeli ktoś kiedyś mieszkał w Anglii albo znał jakieś Angielki, to może sobie przypomnieć, jak wyglądają ich nogi. Bardzo często u Angielek jest to syndrom, nazywa się wybeczkowaniem. Nogi są krzywe z powodu właśnie braku witaminy D3, braku ekspozycji na słońce, ponieważ nie jest to zbyt słoneczny kraj. Dodatkowo, jeżeli chodzi o układ kostny, witamina D jest potrzebna przy zwalczaniu próchnicy i przy wykształcaniu się układu kostnego oraz zębów u dzieci oraz do zwalczania skutków osteoporozy u osób starszych. Jeżeli chodzi o układ nerwowy, to niedobory witaminy D3 będą tutaj ściśle skorelowane z zaburzeniem snu oraz dla matek, które spodziewają się swojej pociechy, również niedobory witaminy D3 są skorelowane z występowaniem autyzmu u dzieci. W kwestii układu odpornościowego witamina D3 działa immunomodulująco, ale też przeciwnowotworowo i ma właściwości antyproliferacyjne. Pewne badania wykazały również zmniejszenie występowania grypy wśród społeczności, która ma zwiększoną wartość witaminy D3 w organizmie. I te badania również skupiły się na tym, że wartość witaminy D3 w badaniach była ściśle skorelowana z sezonowością występowania nasłonecznienia w danym regionie. Czyli po raz kolejny. Tu jest kolejna rzecz związana ze słońcem i z naszym samopoczuciem, z naszym zdrowiem i z tym, jak funkcjonujemy. Zapytasz się pewnie, jaka jest rekomendowana wartość witaminy D3 w takim razie. No, w Polsce mówi się o 1000 do 2000 jednostek, czyli przekłada się to na 25 mikrogramów do 50 mikrogramów, jeżeli zobaczysz na suplemencie. Aczkolwiek ja pozwolę sobie zadać tutaj pytanie retoryczne. Dlaczego jest to tak niska wartość, skoro uzyskanie toksycznej wartości witaminy D3 jest praktycznie niemożliwe dla normalnego organizmu, który nie faszeruje się tymi suplementami? I skoro mamy taką ekspozycję na zaburzenia afektywne w związku właśnie z występowaniem promieni słonecznych, dlaczego nie podniesiemy tej wartości i nie sprawimy, żeby nasze społeczeństwo było bardziej szczęśliwe? Bo jak już wspomniałem, w Kalifornii stopień występowania depresji z powodu właśnie zaburzenia afektywnego sezonowego to jest 1%, w Norwegii 12 do 13, a na Alasce 9.
Czy to ma jakikolwiek związek z tym, że przemysł farmakologiczny kręci niesamowite lody na środkach antydepresyjnych, w szczególności dla kobiet? Ech, to jest taka, wiecie, moja szurystyczna teoria spiskowa. Bo jeszcze mi powiedzą, że może Żydzi kopią jakieś tunele pod Nowym Jorkiem. <laughs> To wszystko, o czym powiedziałem, będzie miało bezpośredni związek na testosteron, który jest na samym końcu przemian cholesterolowych. I tutaj sen, dobre samopoczucie, wsparcie dla wątroby, układu kostnego, nerwowego, mięśniowego i sercowego będzie miało bezpośredni wpływ również na twój testosteron. Jeżeli chciałbyś sobie sprawdzić, ile tej witaminy D musisz przyjąć, to w przypisie w filmie masz badania, które rekomenduję dla swoich klientów. Jest tam witamina D 25OH, czyli ćwiartka, czyli ta aktywna forma. I na tej podstawie możesz stwierdzić, czy masz wystarczającą ilość, czy masz niedobory i dobrać odpowiednią ilość suplementacji. Ja osobiście dla swoich klientów rekomenduję od 4 do 8 tysięcy jednostek. W sezonie zimowym i jesiennym jest to przeważnie 8 tysięcy. Gdybyś miał jakieś pytania albo chciał zgłosić się na konsultację, żeby sobie sprawdzić swoje wyniki, tudzież porozmawiać o relacjach damsko-męskich, również znajdziesz link do konsultacji. Zapraszam serdecznie i dziękuję za obejrzenie filmu. Trzymajcie się.